Cześć, witajcie, z tej strony Paweł. Cóż udało nam się zrobić od ostatniego odcinka? No, udało nam się wziąć kredyt. Właściwie to nawet dwa kredyty. A to oznacza, że upadek Republiki jest bliski. Udało mi się również zakorkować tutaj ten obszar. Yy, zakorkować ten obszar. W tej chwili jakoś problem rozwiązałem poprzez wybudowanie tutaj drogi, yy, przebudowę drogi na drogę jednokierunkową. Próbowałem bawić się tutaj światłami, ale niestety światła drogowe tutaj nic nie pomogły. Jedynie tutaj ta droga jednokierunkowa coś tam wniosła, że nam się to chwilowo rozkorkowało. Przez korki miałem troszeczkę problemów z dostawą żywności do sklepu, więc w tej chwili jestem na etapie, e, że tak powiem, oczekiwania, aż to się unormuje. Dodatkowo, e, co udało się wybudować? Powstała nowy, nowa miejscowość Ozorków. Tutaj te nasze budyneczki podstawowe na razie w Ozorkowie. Wybudowałem również tutaj e, zakład recyklingu stali, czyli jakąś tam stal na swoje potrzeby tutaj e, produkuję. Jest ona co prawda dostarczana do głównego magazynu, ale to i tak jest mało. Jeżeli chodzi o produkcję ropy, no to tutaj nam, mi się troszeczkę poprawiło pod tym względem, że więcej pracowników tutaj dociera w te rejony i ta produkcja troszeczkę ruszyła. Co nie zmienia faktu, że cała wyprodukowana ropa, znaczy ropa, benzyna jest już praktycznie wciągana przez moje tutaj stacje benzynowe, biura dystrybucji i tak dalej. Co nam się jeszcze tu udało zrobić? Postawiliśmy sobie stację radiową. Na razie programy kulturalne, edukacyjne i propagowanie sportu. W planach jest oczywiście postawienie stacji telewizyjnej. Zwiększyliśmy tutaj ilość pól do dziesięciu dużych. I tutaj powalczyliśmy trochę jeszcze z naszym zasilaniem w Dębicy.
W tej chwili na bieżąco będziemy reagować tylko i wyłącznie na to, co się dzieje. Ze względu na to, że dochód jakiś tam mamy, nieduży, ale wydatków jeszcze od groma. I tak się zastanawiam, co zrobić. Tak się zastanawiam, co zrobić. Niby mógłbym spróbować postawić jeszcze jedną rafinerię. Znaczy rafinerię. Jeszcze jednego kiwoka. Tutaj punkt y, ładowania pojazdów. I spróbować jeszcze tą ropkę tutaj sprzedawać. Ale czy to ma sens? Nie za bardzo mi się wydaje. Tutaj zaraz nam się zapcha też wysypisko. Tutaj stacja separacji ogólnej niby pracuje, ledwo, ledwo. Śmieciarki jeżdżą, a, a propos śmieciarek, postawiłem jeszcze jedną dodatkową tutaj utrzymania infrastruktury. Tych śmieciarek jest więcej. No ale jak jest więcej śmieciarek, to szybciej mi zapełniają też tutaj to, to moje wysypisko. I teraz szczerze powiedziawszy, albo tonę w śmieciach, albo coś będę musiał dodatkowego wykombinować. Na pewno będę musiał chyba postawić duże, drugie duże yy, wysypisko i tam wrzucić po prostu bezpośrednio yy, spalarnię odpadów. Bo inaczej, szczerze powiedziawszy, tego nie widzę, żeby mi to tutaj yy, robaczki ogarnęły. Dużo budów nie ma, są jakieś gdzieś tam kosmetyczne w tej chwili. Z tego względu, że no kasa ucieka, a kredyty trzeba spłacić. Więc w tej chwili tylko i wyłącznie na podtrzymanie tutaj produkcji e, i na, e, że tak powiem, e, działanie tutaj pod kątem tego, co się będzie działo e, w naszych miasteczkach. Także powiem wam, że no niestety niezbyt mi się to widzi. No ale póki nie mamy upadku, yy, to jeszcze coś tutaj spróbujemy zrobić. Tak się zastanawiałem, Yy, tak się zastanawiałem, czy tutaj ewentualnie czegoś jeszcze nie pobudować, ale to widzę, że to troszeczkę takie budowanie mija się z celem. Oczywiście tu będziemy to powiększać, bo jedną tutaj prawidłowością jest to, że szczerze powiedziawszy, miejsca pracy są. Zresztą sami widzicie tutaj. Miejsca pracy są, a robotnicy mają w poszanowaniu wsiąść do P K S a i podjechać P K S-em do miejsca pracy. Z tego co zauważyłem, to tak gra wymaga tego, że wszystko, żeby działało tak jak powinno działać, to musi być budowane niestety w pobliżu yy, budynków mieszkalnych. Ale to będzie generowało też dodatkowe zanieczyszczenia i tak dalej, i tak dalej, choróbska. Więc pod tym względem uważam, że to jest poracha. Że to jest porażka. No ale trudno. Trudno. Nasza tutaj oczyszczalnia ścieków niby wyrabia, wszystko na bieżąco nam schodzi, a czasami pojawiają mi się tutaj monity, że jest zbyt dużo ścieków, że przepełnione zbiorniki na ścieki. I też tak się zastanawiałem, czy nie wybudować drugiej, czy sobie to po prostu odpuścić i, że tak powiem, nie ciągnąć już więcej rozbudowy, może jeszcze ewentualnie spróbować tutaj pod produkcję własnego asfaltu, pod produkcję własnego asfaltu, żeby mieć własny asfalt, ale no zobaczymy, jeszcze pomyślę. Na razie w tej chwili plany na zasadzie yy, działania natychmiast. No tu już mi się odpady plastikowe zapełniają, czyli już trzeba by było w tej chwili pomyśleć nad rozbudową przeróbki pla- odpadów plastikowych. I to mamy chyba tutaj. Stacja recyklingu tworzyw sztucznych. Czy tworzywa sztuczne z odpadów będą mi robić. Kolejny budynek, kolejni pracownicy. Ale chyba trzeba będzie to, yy, trzeba będzie to zrobić, bo tego już mi się tu w magazynie troszeczkę za dużo robi. A jak mi się zatka, no to niestety, ale yy, będziemy mieli wstrzymaną produkcję. Pomimo że powiedzmy robotnicy będą, tak? No dobra, to spróbujmy sobie w takim razie zaprojektować takie coś. Ale to myślę, że już trzeba będzie gdzieś tutaj w tych rejonach to zrobić i sprawdzić, czy będziemy mieli zasięg, czy będziemy mieli zasięg z przystanku. No, powinien zasięg być, także zasięg niby jest, no ale to są właśnie pracownicy. W poszanowaniu będą mieli przejść się te dwieście metrów, no ale zobaczymy, jak to będzie. Coś zbudujemy. Jak wypali? Fajnie. Nie wypali? O tak, już się rozpędziłem. Yy, nie wypali, trudno się nazywa. Zaczniemy, zaczniemy od nowa, najwyżej. Ale póki jeszcze nie ma monitu, że wszystko nam padło, yy, to będziemy budować dalej. Oczywiście już nie tak szybkim tempie, ale coś spróbujemy zrobić. A plastik jest gdzie? Plastik w jakim magazynie? W takim magazynie? No gdzie jest mój plastik? Odpady plastikowe, wszystko ładnie, pięknie. A w takich magazynach. sto sześćdziesiąt ton, sto ton tworzyw sztucznych, sto siedemdziesiąt pięć. Dobra, no trzeba będzie taki stworzyć, nie oszukujmy się. Trzeba będzie taki magazyn stworzyć. A to oznacza, że no niestety troszeczkę znowu nam kasy odejdzie.
Troszeczkę nam kasy odejdzie. No tak, kocham to, naprawdę to kocham. A zrobię to... Dobra, zróbmy to w ten sposób, już niech będzie. Już niech będzie. Powiadam o ukończeniu. Prąd macie, wodę macie, ścieki macie. I wy tu potrzebujecie tylko prąd. Macie. No i dobra. I niech tu jeżdżą i, że tak powiem, budują. I tak się zastanawiałem, czy tutaj tej głównej e, drogi do e, przejścia granicznego nie wyasfaltować jeszcze zanim będę miał swoją, swój asfalt. E, I chyba tak zrobię. Bo od tego momentu mamy tą jednokierunkową. Z tym, że tutaj jeżdżą, że tak powiem, troszeczkę naokoło. Ale no trudno. No trudno. Ten koreczek tutaj w tych dwóch miejscach mnie po prostu położył na dłuższy czas i pojawiły się problemy z dostawami. Eee, co mnie tu jeszcze niepokoi? No niepokoi mnie to, że co jakiś czas pojawiają się te monity odnośnie przestępczości. Pykam sobie na budyneczek, a tam cisza. Pykam sobie na komisariaty, może mają za dużo roboty. Gdzie tam? Wszystko elegancko na bieżąco mi schodzi. Jedynie co, to mam troszeczkę za dużo więźniów tutaj. W tym więzieniu. I może to jest problemem. Bo sąd wyrabia praktycznie. No nie wiem. Troszeczkę te... E, czego wam znowu brakuje? Brak zasobów. Tak, oczywiście żywności brakuje. No, muszę poczekać tutaj, żeby mi się to poprawiło. Aha, i jeszcze jedna rzecz, jaką zauważyłem w trakcie rozgrywki. Nie wiem, czemu tak wszyscy odnośnie tych centrów dystrybucji, że centra dystrybucji, one tu załatwiają wszystko i tak dalej.
Według mnie to one tutaj nic nie załatwiają. Bo żeby zabezpieczyć sklepy centrami dystrybucji, to jest chora sprawa. Ustawiasz sobie, powiedzmy, że zabezpieczenie sklepu do stu procent, masz centrum dystrybucji powiedzmy na osiem pojazdów, to będzie jechał jeden pojazd, weźmie sobie zero przecinek dwie dziesiąte tony, bo tyle brakuje na no chwilę, kiedy on wyjechał z centrum dystrybucji, jedzie przez pół mapy, te zero przecinek dwie tony zrzuca i wraca z powrotem, tak? W międzyczasie już tego jest mniej. Czyli zauważyłem, że przy następnej rozgrywce, bo teraz już mi się nie chce tego zmieniać po prostu, e, przy następnej rozgrywce wszelkie dostawy do sklepów bezpośrednio będę realizował albo poprzez tylko i wyłącznie e, linię dostaw, albo ewentualnie będę budował sklepy bezpośrednio jeszcze z dodatkowymi magazynami. Aczkolwiek z drugiej strony też zauważyłem, że sklep z takim magazynem też nie do końca działa tak, jak powinien działać. Bo w magazynie może być od groma towaru, a w sklepie go nie będzie wcale, bo sobie go nie ściągną. Także pod tym względem to jest kolejny bubble w tej grze. No gra jest fajna, no wciąga niesamowicie, to trzeba przyznać, no ale nasrane błędów, niedoróbek ma od groma. A nie chce mi się specjalnie jakichś modów szukać, żeby usprawniać, usprawnić tutaj rozgrywkę. A to sobie o jakiś pojazd, coś takiego mogę sobie ściągnąć. A resztę to powinno według mnie działać bez żadnych dodatkowych yy, modyfikacji. No ale no nic, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie tutaj pojazdy się psują. Mój zakład naprawczy non-stop działa. No w tej chwili tylko dwa pojazdy naprawiają, ale naprawiają cały czas. Także powiem tak, jestem bliżej yy, upade, upadeczku, jak to Awalkis mówił, yy, jak dalszego rozwoju, ale to nic. Każdy, każdy epizod yy, uczy czegoś innego.
I w końcu trafię na taki moment, że będzie to w miarę płynnie szło. Oczywiście mógłbym tutaj, że tak powiem, nasrać kiwoków, tak, na tych polach naftowych. Ale to nie o to chodzi, bo kiwoki i tak będę budował, i tak będę budował, bo ropa będzie potrzebna do innych rzeczy, tak? Tak samo będę pola jeszcze, jakieś kołchoz, kołchozy, jakieś pola, bo zauważyłem, że od groma też płodów rolnych będzie potrzebnych. Więc to nie jest tak, że człowiek nasra w jednym miejscu wszystko i to będzie, że tak powiem, chodziło. No na razie jak tutaj poprawiłem tą moją tutaj dróżkę, no to koreczki widzę mi się nie tworzą w tych dwóch newralgicznych miejscach. Czyli tutaj ten transport powinien przebiegać w miarę elegancko. Co nie zmienia faktu, że trzeba będzie coś tutaj jeszcze pomyśleć. Aha, i jeszcze jedną rzecz, jaką zauważyłem. Yy, próbując bawić się tutaj światłami, miałem zrobione tutaj tą jedno, jeden kawałeczek drogi, tak? Bo wyskakiwało mi, dałem coś takiego, nie? I teraz tak. Yy, mam tutaj te dwie fazy tutaj świateł i świateł nie mogę postawić. Wymaga przynajmniej jednej drogi asfaltowej. Czyli ja rozumiem, że dla mnie jedną drogą asfaltową to jest ta prosta. Ale nie, żeby postawić światła, tak jak na tym skrzyżowaniu, musiałem zrobić jeszcze to. Czyli musiałem zrobić praktycznie pełne, yy, pełne, że tak powiem, skrzyżowanie asfaltowe, żeby dopiero mi światła zaczęły yy, działać. Że można je było postawić. A tu czemu nie ma świateł? Zapomniałem. O, to a tutaj widzicie. Yy, tutaj widzicie, tak to wygląda. I niech to w ten sposób działa.
I tutaj światła poszły bezproblemowo, bo mam normalne asfaltowe skrzyżowanie zrobione. Natomiast tutaj jest napisane przynajmniej jedna droga asfaltowa. No i dupa! I to nie działa. A skoro to nie działa, no to bardzo mi przykro z tego powodu, ale światła to chyba trzeba będzie inaczej zrobić. Bo ten będzie teraz stał. O, w ten sposób to zrobi. Tak zwane skrzyżowanie bezkolizyjne. I tak samo tutaj zrobimy to bezkolizyjne. Chociaż ja wiem, czy to jest sens wstawiać w tym momencie te światła. No to jak nie patrzeć, będzie mi w tej chwili zatrzymywało te pojazdy. No ale z drugiej strony może to i będzie lepiej wyglądać. Ja już nie wiem. Zadziwia mnie po prostu ta gra. Jest naprawdę świetna, można się fajnie pobawić. Ale niestety niektóre rozwiązania są porażką. Nie. Tak to nie może być. Dobra, usuniemy. Bo to nie ma, nie ma sensu. Światła tylko spowalniają tutaj. No niestety jest to ruch drogowy. Jeszcze szczerze powiedziawszy nie spotkałem gry, w której ruch drogowy bez jakichś dodatkowych zewnętrznych modyfikacji działałby tak, jak powinien. Zawsze coś jest nie tak.
Zawsze coś jest nie tak. No ale trudno się nazywa. Pracujemy na tym, na czym możemy pracować. Dobra. Słuchajcie, koniec ględzenia tego mojego marudzenia. Zobaczymy, czy uda mi się coś tutaj wyprostować, ale to będę musiał spędzić przed tą gierką ładnych parę, paręnaście godzin, podejrzewam. Czyli widzimy się za jakiś czas. Dzięki, na razie, do usłyszenia.